Czy właśnie zastanawiasz się nad dokupieniem dodatkowego bagażu na swój lot? Jeśli tak, to zaczekaj. Zanim dokupisz dodatkowy bagaż, obejrzyj to wideo do samego końca. Zrób to, a prawdopodobnie zaoszczędzisz parę stów. W tym filmiku przedstawię Ci rozwiązania, o których byś nawet nie pomyślał. Uwierz mi, że jest wiele darmowych sposobów, dzięki którym możesz zabrać ze sobą więcej bagażu, podróżując samolotem. Zdradzę Ci kilka rozwiązań, z których sam korzystam i dzięki nim oszczędzam sporo pieniędzy. Oczywiście sposoby, które podaję, może nie zawsze mogą zadziałać, aczkolwiek będąc w stu procentach szczerym, każdy z tych sposobów nigdy, ale to nigdy mnie nie zawiódł. Ok? No to lecimy. Sposób na sklepową siatkę. Do sposobu pierwszego potrzebujesz zwykłej, przeźroczystej siatki na zakupy. Zawsze gdy latałem samolotem, to moim wykupionym bagażem podręcznym był tylko plecak. A mimo to na pokład wchodziłem zarówno z plecakiem, jak i z siatką, w której przykładowo miałem trzy kilogramy jedzenia. Nigdy, przenigdy nikt nie przyczepił się, że mam dwie sztuki bagażu podręcznego zamiast jednego. Nikt nigdy tej siatki nie sprawdzał ani nie ważył. Czyli tak naprawdę mógłbym w niej mieć i z dziesięć kilogramów i te wszystkie kilogramy na pokład samolotu wniósłbym zupełnie za darmo. Tip numer dwa. Załóż na siebie ciężkie ubrania lub zwiąż je na biodrach. Koniecznie wyjmij ze swojego bagażu kurtkę i albo ją załóż na siebie, albo zwiąż je na pasie. Ona waży najwięcej. Jeśli bierzesz ze sobą buty zimowe, tak samo załóż je na siebie. Ale na tym nie koniec. Wyjmij z plecaka bluzy i podwiąż je na pas pod kurtkę. Bluzy i kurtki dużo ważą, a dodatkowo zabierają dużo przestrzeni w twojej walizce. Jeśli zabierasz ze sobą kilka par butów, to przykładowo jedną z nich możesz sobie przywiązać do pasa biodrowego albo do rączki plecaka. Wiele razy wchodziłem na pokład samolotu z kilkoma bluzami, kurtką uwiązaną na biodrach i nigdy nikt nic mi nie powiedział na ten temat. A dobrze wiadomo, że to wszystko ważyło parę ładnych kilogramów. Tip trzeci. Zmontowany bagaż rejestrowany. Wykupiłeś bagaż rejestrowany, ale nie jesteś w stanie do walizki włożyć tyle rzeczy, żeby osiągnąć limit wagowy, a jeszcze przecież tyle rzeczy do zabrania, prawda? Zawsze tak jest. Bagaż rejestrowany ma to do siebie, że to musi być jedna sztuka bagażu. Nie możesz podzielić tego bagażu na dwie niezależne sztuki.
Zanim dokupisz kolejny bagaż rejestrowany, to sprawdź, jakie są maksymalne wymiary bagażu rejestrowanego, który wykupiłeś. Możesz się pozytywnie zaskoczyć, bo często bagaż rejestrowany może być bardzo, ale to bardzo duży. No i tutaj są dwie możliwości, które polecam zrobić. Możesz do swojej walizki za pomocą stretcha i taśmy domontować kolejną walizkę albo dodatkową torbę. Tak, jak najbardziej jest to możliwe. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale tak, bardzo często się tak robi. Zrób to jednak bardzo starannie, żeby ten bagaż pozostał zawsze jednym bagażem, a nie zmienił się w dwa podczas rzucania go przez pracowników lotniska. Oczywiście pamiętaj, żeby starannie zmierzyć bagaż i sprawdzić, czy po takim montażu mieści się w wymiarach dopuszczalnych. Tip czwarty dotyczy bagażu rejestrowanego i jego wagi. W moim przypadku najczęściej bagaż rejestrowany może ważyć do dwudziestu kilogramów. Okej, ale jak myślisz, ile w praktyce waży mój przeciętny bagaż rejestrowany? Strzelaj. osiemnaście kilogramów, dziewiętnaście kilogramów, dwadzieścia. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co obstawialiście. Powiem Wam tak, mój bagaż rejestrowany po zważeniu przez pracownika lotniska ma od dwudziestu dwóch kilogramów do dwudziestu czterech kilogramów. Serio. I spytasz, ale co z limitem dwudziestu kilogramów? Limit jest, ale często obsługa nie czepia się w ogóle co do wagi. Ostatnio moja walizka ważyła dwadzieścia cztery i pół kilograma i miły pan powiedział, że trochę za dużo i dobrze jakby mi się udało wyjąć z walizki dwa kilogramy i przejdzie. No to zrobiłem tak jak powiedział i bez problemu przyjął walizkę ważącą dwadzieścia dwa i pół kilograma, czyli dwa i pół kilograma ponad limit. Tip piąty. Zabieranie kilogramów z bagażu rejestrowanego do ubrań na pasie. Jeśli masz sytuację taką, że pracownik lotniska zważył Twoją walizkę i mówi, że jest trochę za ciężka i należy ją odciążyć o dwa kilogramy, albo trzeba będzie dopłacić, co wtedy? Wtedy wyjmujesz z walizki przedmioty, które zajmują mało miejsca, a są ciężkie. Dobrze by było, jakby to nie były płyny albo inne substancje i przedmioty, których nie powinno się wnosić na pokład samolotu. Ostatnio jak miałem taką sytuację, to wyjąłem z walizki po dwie torebki kakao, każda po jeden kilo. Następnie włożyłem te dwie paczki kakao do kurtki, którą miałem na pasie. Walizkę oddałem, a ja i moje dwa kilogramy kakao zwyczajnie weszliśmy na pokład samolotu bez żadnego problemu. Byłem na tę sytuację przygotowany, bo moja walizka ważyła o cztery i pół kilograma za dużo.
Ale co mi szkodziło spróbować, prawda? Niestety nie udało się, więc musiałem wypakować trochę przypraw i przypakować do kurtki na pasie, na co byłem jak najbardziej już przygotowany. Mam nadzieję, że dzięki tym sposobom zabierzecie ze sobą znacznie więcej bagażu i zaoszczędzicie sporo pieniędzy. Cała przyjemność po mojej stronie. W zamian mam do Ciebie małą prośbę. Daj proszę subskrypcję i kciuka w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Piona!